Pokonanie pokusy może wydawać się trudne. Często słyszymy, to jest silniejsze ode mnie, nie udało mi się, pokusa była silniejsza ode mnie. Ale prawda jest taka, że możesz odnieść zwycięstwo nad pokusą. Możesz kroczyć w zwycięstwie, ponieważ kusiciel został pokonany. I możesz odnieść zwycięstwo. Nawet nad pożądliwościami własnego ciała. I chciałbym dzisiaj wyjaśnić Ci, jak to zrobić, z dziesięciu biblijnymi kluczami do kroczenia w zwycięstwie. Przede wszystkim chciałbym Ci powiedzieć, że musisz się karmić z Słowem Bożym, aby zaostrzyć w swoim sercu bojaźń Bożą. W rzeczywistości bojaźń Pana jest początkiem mądrości. Przysłów, rozdział dziewiąty, werset dziesiąty. Im więcej będziesz medytować nad Słowem Bożym, tym bardziej zrozumiesz, czym jest grzech. Im bardziej zdasz sobie sprawę, jak bardzo Bóg cię kocha, tym bardziej to zrozumiesz. Co kosztowało Jezusa to, że jesteś przebaczony z twoich grzechów? To znaczy, że oddał swoje życie, więc zdasz sobie sprawę z powagi grzechu. Zobaczysz również w Słowie Bożym wszystkie ostrzeżenia dotyczące grzechu. Również ważną rzeczą jest to, że będziesz mieć spojrzenie wieczności. Co to znaczy? Spojrzenie wieczności oznacza, że kiedy jesteś kuszony, często wróg, społeczeństwo lub ci, którzy cię kuszą wokół ciebie, będą ci dawać myśli krótkoterminowe. Nie ma konsekwencji. To nic takiego, nikt cię nie widzi. Wszyscy to robią. To, to nic takiego. A jednak kiedy rozważamy rzeczy w świetle wieczności, uświadamiamy sobie, że ostatecznie to, co dzieje się tutaj na ziemi, cóż, to minie szybko w porównaniu z wiecznością. A kiedy patrzysz w Ewangelię, piekło jest rzeczywistością i nie chcesz iść do piekła, nie chcesz być oddzielony od Boga. Uświadamiasz sobie, że ostatecznie, cóż, to nie jest tego warte, więc im więcej będziesz medytować nad Słowem Bożym, tym bardziej będzie to kształtować twoje myślenie, tym bardziej będzie to kształtować twoje serce. To rozwinie ten strach przed Bogiem, który ostatecznie jest tym, co naprawdę cię ochroni. Ponieważ bez względu na środki, które możesz wprowadzić, aby, aby się chronić, zabezpieczenia, ostatecznie możesz trochę wypić, możesz trochę wypić. Możesz również zdecydować się na grzech w swoim umyśle. I więc to nie są naprawdę zabezpieczenia, które wprowadzisz, zewnętrzne ochrony, które mogą cię chronić, to naprawdę jest strach przed Bogiem. A strach przed Bogiem przychodzi, gdy karmisz się Słowem Bożym. Po drugie, chciałbym ci opowiedzieć o naprawdę fenomenalnej mocy, która pomoże ci przezwyciężyć ciało swoje i jego pożądliwości, a jest nią post. W liście do Galatów, rozdział piąty, werset szesnasty jest napisane: Postępujcie według ducha, a nie spełnicie pożądliwości ciała. Widzimy na przykład, że Jezus, gdy był kuszony przez szatana na pustyni, został prowadzony przez ducha na pustynię. Ale najpierw, zanim spotkał szatana, pościł przez czterdzieści dni. I tutaj mówimy o poziomie ekstremalnego kuszenia. Szatan zrobił wszystko, co mógł, nawet fizycznie przeniósł Jezusa w różne miejsca, oferując mu wszystkie bogactwa świata. Jezus pościł, zanim został kuszony.
Jeśli chcesz odzyskać kontrolę nad ciałem, jeśli chcesz odzyskać kontrolę nad swoją starą naturą, jeśli chcesz odzyskać kontrolę nad grzechem i chcesz kroczyć w świętości, kroczyć według ducha, ważne jest, abyś mógł pościć. I zachęcam cię do regularnego postu, aby zdyscyplinować swoje ciało i osłabić cielesne pragnienia, które popychają cię do grzechu. To również wzmocni twojego ducha. Trzecia rzecz, którą możesz zrobić, to uświadomienie sobie, że pokusa to często wróg lub ciało, które proponuje ci coś, co z pewnością będzie atrakcyjne. Zawsze jesteśmy kuszeni, przyciągani przez coś, co nam się podoba. A więc wyzwaniem jest powiedzenie sobie, tak, ale lubię tę rzecz. I więc możemy próbować się tego pozbawić, ale po pewnym czasie może to wydawać się trudne. Chciałbym ci powiedzieć, abyś zastąpił to, co cię przyciąga do grzechu, rzeczami chwalebnymi i błogosławionymi w obecności Boga. Psalm trzydziesty siódmy, werset czwarty mówi nam, rozkoszuj się Panem, a On spełni pragnienia twojego serca. Co to oznacza? Oznacza to, że możesz znaleźć w Bogu swoją radość, znaleźć w obecności Boga. Biblia mówi nam, że są wieczne rozkosze, są obfite radości. Możesz znaleźć nasycenie, zadowolenie, pełnię. I kiedy będziesz wielbić Pana, kiedy będziesz spędzać czas w Jego obecności, kiedy będziesz Go wielbić, kiedy uczynisz z Niego swoją rozkosz, rzeczy tego świata, rzeczy grzechu, pokusa będzie tracić swój urok. Dlaczego? Ponieważ znalazłeś coś lepszego. Ponieważ znalazłeś coś lepszego. I o to właśnie chodzi. Często ludzie myślą, że muszą przestać grzeszyć, ale co dostaną w zamian? Nic. I widzą więc opieranie się pokusie jako zwykłe pozbawienie. Ale w rzeczywistości Bóg nie chce pozbawić cię radości z grzechu. Chce dać ci większą radość. Ponieważ Biblia mówi nam, że radość z grzechu jest krótkotrwała, podczas gdy radość od Boga trwa. Pokój Boży jest nadprzyrodzony. Przewyższa wszelkie zrozumienie. Więc ciesz się Bogiem, szukaj Go całym sercem, a grzech straci dla ciebie swój urok. Po czwarte, uciekaj przed pokusą zamiast negocjować. Nie polegaj na własnych siłach. Nie ufaj sobie. Drugi Tymoteusza dwa dwadzieścia dwa mówi nam, uciekaj przed młodzieńczymi namiętnościami i dąż do sprawiedliwości, miłości, wiary, pokoju z tymi, którzy wzywają Pana z czystego serca. Jeśli stoisz obok ognia i próbujesz się oprzeć, w końcu się poparzysz. Jeśli znajdziesz się w sytuacji, w której jest trudno i próbujesz się oprzeć, cóż, w końcu ulegniesz. To, co trzeba zrobić, to uciekać. Weźmy przykład Józefa, który stanął w obliczu żony Potifara, która go molestowała seksualnie. Mówiła mu codziennie, śpij ze mną, śpij ze mną. W pewnym momencie znalazł się z nią sam na sam. Ona miała zastawić na niego pułapkę. Złapała go i powiedziała, śpij ze mną. Z pewnością ta kobieta musiała być bardzo piękna. Z pewnością ta kobieta musiała być interesująca. Ale Józef uciekł. Nie zaczął negocjować ani dyskutować. Po prostu uciekł.
Jeśli znajdziesz się w sytuacji, w której czujesz, że pokusa jest silna, że będzie trudno, zamiast próbować się opierać i ostatecznie ulec, uciekaj. To może być wyjście z pokoju, wyłączenie telefonu, opuszczenie imprezy. Jesteś w miejscu, gdzie są ludzie, po prostu wychodzisz. To może być zerwanie relacji. To może być pozbycie się tej czy innej rzeczy. To może być podjęcie radykalnych decyzji, które cię pozwolą uwolnić się od pokusy. Więc nie próbuj opierać się tylko własnymi siłami, ale uciekaj przed pokusą. Po piąte, oddal się od złego i wzmocnij się z braćmi i siostrami. Biblia mówi nam w pierwszym Koryntian piętnaście trzydzieści trzy: nie łudźcie się, złe towarzystwo psuje dobre obyczaje. Jeśli spędzasz czas otoczony osobami, które cię zachęcają, które popychają cię do grzechu, i tutaj nie mówię, że musisz się odseparować, odciąć od świata. Możesz całkowicie przebywać w towarzystwie ludzi, którzy są znani z grzesznego życia. I nie, popadając przy tym w ich grzech. Jednakże jeśli niektóre osoby są dla ciebie okazją do upadku, ponieważ cię wpływają, ponieważ mają na ciebie zły wpływ, zaczynasz mówić jak oni, zaczynasz w końcu iść na kompromisy. Zaczynasz uważać, że taka czy inna rzecz w końcu nie jest taka zła. Nie, ponieważ czasami mamy tendencję do porównywania się z innymi. Mówimy, ale oto moja świętość, moje uświęcenie, oto co robię, aby służyć Panu, poświęciłem się. Ale ci ludzie, oni są tak bardzo w grzechu, że to w końcu jest tylko trochę grzechu. W końcu to wydaje się niczym w porównaniu do nich. Nie należy porównywać się z innymi. To do Pana i Jego świętości należy się porównywać. Więc jeśli są wokół ciebie osoby, które mają na ciebie zły wpływ, i nie mówię tutaj o ocenianiu ich życia, mówię o ocenie wpływu, jaki mają na ciebie. Dopóki się nie wzmocnisz, lepiej się od nich oddalić. Lepiej się od nich oddalić. Lepiej się zdystansować. Rozmawiaj z nimi mniej i poszukuj towarzystwa osób, które będą cię podnosić na duchu. Szukaj towarzystwa osób, które pomogą ci kroczyć z Panem, które będą mówić ci o Jezusie, które będą chrześcijanami. Albo osób, które być może nie mają tego czy innego. Grzechu, który może dla ciebie jest trudnością, jest źródłem pokusy, więc lepiej się oddalić, bo inaczej ryzykujesz, że znajdziesz się w trudnej sytuacji. Po szóste, ważne jest, abyś pamiętał, że umarłeś dla grzechu. Jeśli jesteś w Jezusie, umarłeś dla grzechu, ponieważ kiedy oddałeś swoje życie Jezusowi, utożsamiłeś się ze śmiercią Jezusa. I to celem chrztu jest, abyśmy utożsamili się ze śmiercią Jezusa. Baptysterium jest trochę jak trumna. Nasza stara osoba, nasza stara natura jest pochowana. Utożsamiamy się ze śmiercią Jezusa i teraz jesteśmy żywi w nowości życia z Nim. Dlatego Rzymian sześć jedenaście mówi nam, tak i wy uważajcie siebie za umarłych dla grzechu, a żywych dla Boga w Chrystusie Jezusie.
Więc mówi, uważajcie siebie za umarłych dla grzechu. Jeśli przechadzasz się po cmentarzu z papierosami, narkotykami, pornografią lub nieuczciwie zdobytymi pieniędzmi, nikt nie wyciągnie ręki z grobu, aby je złapać. Dlaczego? Ponieważ zmarli nie są wrażliwi na pokusę i grzech. Więc musisz zdać sobie sprawę, że w Jezusie jesteś umarły dla grzechu, a zatem grzech nie ma już nad tobą władzy. Aby to osiągnąć, musisz zdać sobie sprawę, że jesteś umarły dla grzechu i dlatego masz moc, by powiedzieć nie. Czasami ludzie mówią sobie, no tak, ale byłem długo zniewolony, nigdy nie musiałem się opierać. Kiedy przychodzi pokusa, nawet nie próbuję się opierać, bo wiem, że nie jestem wystarczająco silny. To było zanim Jezus złamał twoje łańcuchy. To było zanim spotkałeś Jezusa. To było zanim narodziłeś się na nowo. To było zanim umarłeś dla grzechu. To było zanim Duch Święty zamieszkał w tobie. Ale teraz grzech nie ma już nad tobą władzy. On chce, żebyś uwierzył, że ma nad tobą władzę. On chce, żebyś uwierzył, że nie możesz się oprzeć. Ale to jest kłamstwo. To trochę jak wyobrażenie sobie, to jest obrazek, dobrze, wyobrażenie sobie psa trzymanego na smyczy. Bardzo ciasna smycz. I w jego głowie on myśli, że smycz wciąż tam jest. Potem, gdy smycz zostaje zdjęta, on nadal chodzi obok swojego pana. Tak samo tresuje się słonie. Zakłada się im bardzo cienką sznureczek wokół nogi. Kiedy są małe, nie potrafią się z niego uwolnić. A gdy dorastają, w ich głowach ta lina jest niemożliwa do zerwania, więc nawet nie próbują się od niej oddalić. Musisz zdać sobie sprawę, że Jezus zerwał twoje łańcuchy. Musisz zdać sobie sprawę, że umarłeś dla grzechu i że nie ma On już nad tobą władzy, a ty masz moc, by powiedzieć nie. Po siódme, bądź czujny, aby nie zostać zdyskwalifikowanym. Apostoł Paweł mówi, traktuję swoje ciało surowo, aby nie zostać zdyskwalifikowanym. Pierwszy list do Koryntian dziesięć dwanaście mówi nam, tak więc, kto myśli, że stoi, niech uważa, aby nie upadł. Nawet po duchowych zwycięstwach, nawet po czasach, gdy kroczysz w zwycięstwie, gdy służysz Panu, uważaj na pychę i bądź czujny, ponieważ kusiciel chce cię złapać w pułapkę. Więc z jednej strony jest pożądliwość ciała, to znaczy, że masz wewnętrzne pragnienia, które sprawiają, że chciałbyś zgrzeszyć. I dlatego trzeba uważać się za umarłego dla grzechu, pościć, modlić się, oddawać się, słowo Boże, wszystkie te rzeczy, które właśnie powiedziałem. Ale jest też duchowa moc, która walczy przeciwko tobie. Kusiciel. Wróg, diabeł jest kusicielem. I przyszedł kusić Jezusa. Jezus był kuszony we wszystkim i nie zgrzeszył. Ale musisz pamiętać, że nie jesteś sam i że trwa nieustanna walka, a ten wróg jest przebiegły i będzie czekał, aż będziesz zmęczony. Będzie czekał na moment, kiedy się tego nie spodziewasz. Będzie czekał na moment, kiedy myślisz, że możesz odpocząć, aby spróbować zastawić na ciebie pułapki. Dlatego musisz nieustannie wzmacniać swój umysł w uwielbieniu i w modlitwie w duchu. Jeśli służysz Panu, jeśli właśnie przeżyłeś czasy duchowego zwycięstwa, być może ewangelizowałeś, mówiłeś o Jezusie, służyłeś Panu, głosiłeś, prowadziłeś uwielbienie, świadczyłeś, służyłeś, pomagałeś, wyjechałeś na misję, nieważne co zrobiłeś.
I potrzebujesz odnowić swoje siły. Spędzaj czas na modlitwie w duchu i uwielbieniu Jezusa, aby odnowić swoje siły. Ponieważ ryzykujesz, że będąc w czasie zmęczenia, rozluźnienia, staniesz się bardziej podatny na pokusę. Dlatego musisz chronić swoje serce. Zawsze pozostań czujny. Po ósme, odróżniaj pokusę od grzechu. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że istnieje różnica między pokusą a grzechem. Pokusa jest rozważaniem możliwości grzechu. Grzech to akceptacja grzechu. Biblia mówi nam w liście do Hebrajczyków cztery piętnaście, że Jezus był kuszony we wszystkim jak my, ale nie popełnił grzechu. Widzimy tutaj wyraźnie, że można być kuszonym, być bardzo kuszonym, a mimo to nie grzeszyć. Można być kuszonym na wiele sposobów. Możesz spacerować po ulicy i mieć wokół siebie wszelkiego rodzaju propozycje. Może zadzwonić do ciebie ktoś, kto proponuje ci, sugeruje, abyś zgrzeszył. Możesz być w transakcji handlowej, ktoś proponuje ci zgrzeszyć, na przykład będąc nieuczciwym. On cię sugeruje. Ponieważ w rzeczywistości jedynym sposobem na opieranie się pokusie jest świadomość, że istnieje pokusa. Jeśli nie jesteś świadomy, że istnieje pokusa, jeśli nie ma możliwości zgrzeszenia, to nie możesz oprzeć się pokusie. Więc pokusa nie jest grzechem. Ale kiedy myślimy, walczymy, opieramy się w naszej głowie, czasami możemy rozważać za i przeciw, możemy powiedzieć, to jest grzech, Panie. Ja chcę Cię naśladować. I, i, i. I wtedy może pojawić się walka wewnątrz nas. I to jest moment, w którym podejmujemy decyzję, by służyć Jezus, odmawiając grzechu poprzez ucieczkę, modlitwę, proszenie kogoś o pomoc w modlitwie, wychodzenie z pokoju, oddalanie się od sytuacji, rozmowy, latem w telewizji, telefonie, internecie, bez względu na to. W tym momencie odnieśliście zwycięstwo nad pokusą. I więc nie zgrzeszyliście. Teraz chciałbym wam coś powiedzieć. Zdarza się, i to się wam przydarzy, jeśli jeszcze się nie przydarzyło, że zostaniecie zaatakowani przez pokusę. Na przykład jesteście w sytuacji, gdzie ludzie wokół was i nie macie wyboru. Wasza praca, wasze środowisko rodzinne, mimo że próbujecie oddalić się od tych osób, nie macie wyboru, jesteście w to zanurzeni. I jesteście nieustannie otoczeni pokusą. I pozostań tam całym sercem. Spójrzcie na Daniela. Daniel był w klimacie bałwochwalczym, klimacie grzechu, orgii, rozpusty. A jednak uświęcił się, zachował swoje serce dla Pana wraz ze swoimi przyjaciółmi. Szukał Boga w poście i modlitwie, a jednak pokusy były wszędzie wokół niego. I nawet namawiano go do jedzenia wszelkiego rodzaju dziwnych rzeczy. I tutaj naprawdę mówimy o wielkim bałwochwalstwie, o czczeniu demonów, orgiach, rozpustach, ale pozostał czysty. Więc jest to możliwe.
Nawet gdy jesteś otoczony pokusami, aby zachować swoją świętość. On też to osiąga, że jesteś jakby bombardowany pokusami, złymi myślami, nieczystymi myślami, myślami nienawiści, myślami seksualnymi, myślami kłamstw. I to właśnie wtedy trzeba zdać sobie sprawę, że nie jesteś sam. Jest też wróg, który jest kusicielem. A ten kusiciel może nadawać, aby dać ci obraz, to trochę jak stacja radiowa, która nadaje. W atmosferze wiadomość, wiadomość o grzechu, wiadomość o pokusie. I w niektórych miejscach lub w niektórych sytuacjach możesz poczuć się tak, jakbyś słyszał, odbierał te fale radiowe, które tam są. I wtedy możesz mieć wrażenie, że jesteś jakby atakowany. Zastanawiasz się, skąd to się bierze, skąd pochodzą te wszystkie myśli, skąd pochodzą te wszystkie pomysły. Nie rozumiem. I wtedy, jeśli nie jesteś świadomy, że istnieje kusiciel i jeśli myślisz, że to tylko twoje własne ciało lub że to twój serce, które chce robić te rzeczy, możesz dojść do tego, że będziesz się brzydzić sobą. Możesz się zniechęcić, ponieważ nie potrafisz sobie z tym poradzić, nie potrafisz usunąć tego z głowy. Możesz nawet spędzać czas na proszeniu o przebaczenie, mimo że to nic nie daje, bo nie zgrzeszyłeś, to tylko pokusy. I dlatego w takich momentach, jeśli to jest to, co przeżywasz, ważne jest, aby po prostu się tym nie przejmować. To trochę jak wtedy, gdy prowadzisz samochód, a pada deszcz, są krople deszczu. Nie liczysz kropel deszczu, po prostu włączasz wycieraczki i jedziesz dalej. Jedziesz dalej swoją drogą. To trochę jak wtedy, gdy dostajesz niechcianą reklamę w swojej skrzynce pocztowej lub w e-mailach. Nie musisz czytać wszystkich spamów, które dostajesz w e-mailach. Nie musisz otwierać wszystkich ulotek, wszystkich broszur reklamowych, które otrzymujesz. Nie musisz, gdy przechodzisz przez jakąś ulicę lub gdy ty, ty robisz ty. Spotykasz ludzi, mówić im, ale nie, ja tego nie chcę, poświęcam się Panu. Nie musisz świadomie odmawiać i opierać się lub rezygnować z każdej pokusy, która jest ci sugerowana, ponieważ jest ich zbyt wiele i spędziłbyś na tym cały swój czas. I w ten sposób wróg w końcu by cię wyczerpał. Dlatego ważne jest, abyś był świadomy tej sytuacji. Pewnego razu mieszkałem w Montrealu, w dzielnicy gejowskiej Montrealu, która jest największym skupiskiem homoseksualistów na świecie. A kiedy przybyłem do tej dzielnicy, było tam mnóstwo barów dla homoseksualistów, saun, gdzie odbywały się orgie, była tam narkotyki, była prostytucja, były kluby z tancerkami, nagimi tancerzami, nagimi kobietami. To naprawdę było miejsce, gdzie było wiele, wiele, wiele grzechów rozpusty. A ja byłem młodym pastorem i kiedy przybyłem do tej dzielnicy, pracowałem tam przez lata i miałem nieustannie nieczyste myśli w głowie, ale to były rzeczy, nawet rzeczy, które mnie odrzucały, które mnie nie interesowały. Nie mówiliśmy o pożądliwości ciała.
Byłem atakowany, to było nieustanne. Dopóki nie zrozumiałem, zajęło mi to jednak kilka dni, że w rzeczywistości to było w atmosferze, to było w, to jest w dzielnicy, to tam było. I więc zamiast spędzać czas na mówieniu, Panie, proszę Cię o przebaczenie za tę myśl, Panie, odrzucam te rzeczy, skąd to pochodzi, proszę Cię o przebaczenie dla mojego serca, chcę się oczyścić. Cóż, powiedziałem, o okej, Panie, nie zajmuję się tym. I więc to było jak, kiedy mówię, nie zajmuję się tym, to nie znaczy, że odpowiadałem na wszystkie pokusy. To po prostu oznacza, że nie zwracałem na nie uwagi i nie rozważałem tych myśli, które były. Pokusy. Jak grzechy, z których musiałbym się nawrócić, jak informacje, które bym zobaczył, jakbyś prowadził, widzisz znak, widziałeś znak, jest znak, który minął. Nie musisz prosić Pana o przebaczenie, że był znak na drodze. I w ten sposób to jest jedna z klasycznych pułapek wroga, z której będziesz mógł się uwolnić. Teraz, jeśli mimo tego wszystkiego nadal jesteś pod wpływem grzechu i nie jesteś w stanie oprzeć się pokusie, możesz próbować wszystkiego, ale nie udaje ci się. Możliwe, że potrzebujesz uwolnienia. W Ewangelii Jana osiem trzydzieści sześć Jezus mówi, jeśli więc Syn was uwolni, będziecie naprawdę wolni. A w liście do Efezjan apostoł Paweł mówi, że jeśli, trzeba więc uważać, aby nie dawać aż dostępu diabłu. I tak, możliwe jest nawet być chrześcijaninem i być pod wpływem demonów. I to nie dlatego, że Bóg tego chce, ale po prostu dlatego, że jeśli daliśmy diabłu dostęp do naszego życia, to teraz trzeba mu ten dostęp odebrać. Jeśli otworzyliśmy mu drzwi, trzeba go wyrzucić i zamknąć drzwi. Możliwe, że macie łańcuchy, które uniemożliwiają wam postęp, które uniemożliwiają wam bycie wolnym, wykonywanie swojej woli i pełne życie w uświęceniu. I w takich przypadkach potrzebujecie uwolnienia. Dobrą nowiną jest to, że Jezus na krzyżu odniósł zwycięstwo, przelewając swoją krew, aby wasze grzechy zostały przebaczone. Ale On również odniósł zwycięstwo, ograbiając wroga, ograniając moce ciemności, abyście mogli być wolni, wolni od mocy ciemności i ich wpływu. Więc chciałbym was zachęcić, abyście zdali sobie sprawę, że potrzebujecie uwolnienia. To naprawdę są rzeczy, które są silniejsze od was. I wtedy, no, można potrzebować uwolnienia. Widzieliśmy to już u ludzi, którzy mają problemy związane z jedzeniem, seksualnością, złością, nienawiścią, z, z nieuczciwością, chciwością, nieważne czym. Wszystkie uczynki ciała mogą być związane z demonami. To nie znaczy, że koniecznie, jeśli grzeszycie, macie demona, ale jeśli to jest silniejsze od was, czujecie się jak więźniowie, jakbyście byli przykuci, czujecie się niewolnikami tej rzeczy. I mimo, że próbujecie wszystkiego i prosicie o przebaczenie, nie możecie się z tego wydostać. Potrzebujecie uwolnienia. I chciałbym ogłosić, że odbyłem szkolenie z moim przyjacielem Jérémy Potin.
które jest darmowe i nosi tytuł Naprawdę Wolny. Wiecie, na temat Naprawdę Wolny link w opisie tego filmu pojawi się również na górze tego ekranu. I tam jest czternaście nauk, aby żyć bardziej wolnym w Jezusie. Wyjaśniamy wam wszystkie podstawy uwolnienia, jak to zrobić i przede wszystkim jak żyć w samouwolnieniu. Otrzymaliśmy setki świadectw od osób z całego świata. Jest ponad dziesięć tysięcy osób, piętnaście tysięcy osób, które przeszły to szkolenie, świadectw od osób, które mówią, miałem taki problem i po ukończeniu szkolenia Duch Święty objawił mi rzeczy, pokazał mi wizję, wyrzekłem się czegoś i zobaczyłem, jak coś ze mnie wychodzi, poczułem, jak ciężar opuszcza. Teraz jestem wolny, jestem wolny, jestem wolny. Więc może potrzebujesz uwolnienia, ale dobrą wiadomością jest to, że uwolnienie jest dostępne. Bo chciałbym na koniec powiedzieć wam, że jeśli zgrzeszyliście, jeśli ulegliście pokusie, cóż, możecie wyznać swoje grzechy, a krew Jezusa was oczyszcza. W pierwszym liście Jana, rozdział pierwszy, werset dziewiąty jest napisane: jeśli wyznajemy nasze grzechy, On jest wierny i sprawiedliwy, aby nam je przebaczyć i oczyścić nas z wszelkiej nieprawości. Więc nie trzymajcie tej winy, tego wstydu, tego uśmiechu, mówiąc, ach, zgrzeszyłem, to koniec, teraz nie mogę już zbliżyć się do Boga. Nie, to jest kłamstwo. Wina nie pochodzi od Boga. To, co robi Duch Święty, to przekonuje nas o grzechu. Mówi nam, spójrz, zgrzeszyłeś, wróć. Przekonanie o grzechu ma na celu przyciągnięcie nas do Boga. Celem winy, która pochodzi od wroga, jest oddalenie nas od Boga. Więc nie pozostawajcie w poczuciu winy z dala od łaski Bożej. Przyjdźcie w ramiona Boga, zbliżcie się do tronu łaski. Dlaczego nazywamy to tronem łaski? Ponieważ to Bóg łaski na nim zasiada, więc Biblia mówi nam w Próbach cztery szesnaście. Zbliżmy się więc z ufnością do tronu łaski, aby otrzymać miłosierdzie i znaleźć łaskę, by być wspomożonymi w naszych potrzebach. Zbliżcie się do Boga. A jeśli wróg znów przyjdzie przypomnieć wam o dawnych grzechach, cóż, powiedzcie mu, że Jezus mi przebaczył. Zdecydujcie się uwierzyć, że Jezus wam przebaczył, ponieważ Bóg was nie odrzuca, On was odnowi. Chciałbym teraz pomodlić się za was. Chciałbym pomodlić się za was, jeśli stoicie w obliczu pokusy. Być może szukacie tego wideo, szukacie, jak oprzeć się pokusie i potrzebujecie pomocy. Chciałbym teraz pomodlić się za was. Panie, modlę się za tę osobę, która ogląda to wideo teraz, za mojego brata, moją siostrę i modlę się teraz, abyś swoją mocą, swoim ogniem przyszedł i pochłonął wszelkie dzieło wroga. Modlę się, abyś przyszedł, Jezu, i dał im objawienia o Twojej miłości, o Twojej dobroci. Modlę się o objawienie Twojej świętości. Modlę się o nową perspektywę w obliczu wieczności teraz w imię Jezusa. I Panie, proszę Cię, daj mu siłę i odwagę, wiarę i determinację, aby trzymali się Ciebie i odwrócili się od zła. Twoje słowo mówi nam, bądźcie posłuszni Bogu, poddajcie się Bogu, stawcie opór diabłu, a on ucieknie od was. I modlę się, Panie, aby wróg uciekł od nich. Teraz. Modlę się, aby jego głos ucichł, aby kusiciel uciekł. W imię Jezusa. Modlę się, abyś pomógł im kroczyć w świętości i zbliżać się do Ciebie w łasce w imię Jezusa. Modlę się, Panie, jeśli są jakieś łańcuchy, aby zostały złamane, abyś otworzył duchowe oczy i uszy, aby pokazać to, co ukryte i aby mogli doświadczyć. Pełna wolność, pełne wyzwolenie, pełna wolność w imię Jezusa. Podczas gdy poddajecie się Bogu i podejmujecie radykalne decyzje, wyznajcie swoje grzechy Bogu. Zrzeknijcie się wszelkiej działalności, wszelkiej złej praktyki. I proście o pomoc Ducha Świętego. On jest tutaj, jest Duchem Świętym, On wam pomoże. Podczas gdy trzymacie się Boga, Pan jest z wami. Zachęcam was do chwalenia Pana za Jego łaskę, ponieważ ostatecznie to Jego łaska jest obecna. Kiedy jesteśmy nawiedzani, uświadamiamy sobie naszą słabość, ale także łaskę i dobroć Boga. Niech Bóg was błogosławi. Zachęcam was do subskrybowania tego wideo, tego kanału, do włączenia dzwonka, aby nie przegapić kolejnych filmów, powiadomienia. Zostawcie mi mały komentarz w komentarzach, właśnie tam. Powiedzcie mi trochę, jak sobie radzicie z opieraniem się pokusie? Czy to wam pomogło? Udostępnijcie to wideo przyjacielowi, który tego potrzebuje. I znajdziecie na tym kanale mnóstwo innych nauk, które pomogą wam wzrastać w życiu duchowym. I naprawdę polecam wam to szkolenie, które jest całkowicie darmowe. W opisie tego wideo macie również możliwość pobrania darmowych fragmentów wszystkich moich książek, w tym Słuchając Boga jako praktyczny przewodnik do słuchania głosu Boga, Uzdrawianie chorych, który jest również, no cóż, jednym z przewodnikiem szkoleniowym do skutecznej modlitwy za chorych, nie tylko modlitwy za nich, ale ich uzdrawiania i naprawdę będziecie błogosławieni. Do zobaczenia wkrótce, niech Bóg was błogosławi.